Ej, ale jestem live. O. Dobra. I teraz cyk, wracamy tu. No i co? Kontynuujemy naszą przygodę. Zobaczymy no. Co nam dzisiaj przyniesie.
Już lepiej?
Nie. Ból tylko się nasila. Czy nigdy nie będę wolna? Co jeszcze muszę zrobić?
Zaraz się uwolnimy. Nie płacz.
Pojawiło się runiczne słowo. Fluka.
Flika.
Stoczyłam tak wiele walk. Dlaczego tak przeraża mnie to, co jest za drzwiami?
Najtrudniejsze walki toczy się w duszy, ale tym razem nie będziesz sama.
Jakie głębokie. O, tu coś mamy. Dawaj duto.
Gotowa?
Tak. No i jest. Ostatnie, co łączy mnie z Asgardem.
Pomiń przerywnik.
Wbiliśmy
Nie. Czekajcie chwilkę, muszę coś zapisać. Dobra, jedziemy dalej.
Przeczytałeś coś ciekawego?
Ceremonia.
Byle do kolejnej walki, prawda?
Tak, odniosłaś dziś ważne zwycięstwo.
Ej, dlaczego? Jak to? Wszedłem i uszedłem? No co wy? Nie ma tu nic? Jeszcze. Nie da się tu wejść. I tylko tyle? Nic więcej tu nie ma? Tyle zachodu o nic? No to co? Idziemy już chyba na misję fabularną, nie?
Pójdź w prawo!
O ja!
Wciąż nieprzyjemne!
Jesteś mój! Ale mnie trafił, ojejku!
Szybko, Kratosie, podnoś!
Dobra, od razu z grubej rury włócznią zaczniemy.
Byle do kolejnej walki, prawda?
Tak, odniosłaś dziś ważne zwycięstwo.
Po prawej!
Twojej lewej!
Oj! Czekaj.
Aż mną zatrzęsło!
Jest mój!
Jeśli mogę,
Od kiedy to prosisz o pozwolenie?
po prostu zawdzięczam ci życie. Choć jest jakie jest. I sprawiłem ci ból, narobiłem kłopotów. Wiedz, Frejo, że tego żałuję.
Też chciałam zakończyć tę wojnę.
Wiem, ale tak czy siak obiecuję poprawę. Spełnię każde twoje życzenie.
Dobra, no tutaj chyba już zakończyliśmy wszystko, nie?
Mam wobec ciebie dług.
Doceniam to. Nawet jeśli nadal będziesz nieznośnym mądralą.
Obawiam się, że tego nigdy się nie oduczę o pani.
Czekaj, poczekaj, bo tam było gdzieś zejście. O, tu jest. A, że płynąć, że tego, dobra. O ja! Po gościu.
Szybko, Kratosie, podnoś się!
Ale mnie trafił, ja pier... Aaaa! Jeszcze raz.
Mam pełne życie? Mam pełne życie. To człowieku, patera. Patera, ty!
Wycofaj się!
Wciąż nieprzyjemne!
Jesteś mój! I pięknie to żeśmy teraz zrobili. Zobacz. Jest mój. Tak to się robi.
No i po łodzi.
Nową sobie załatwimy zaraz. Już bierzemy i jedziemy.
Wiesz, ktoś mi powiedział, że nie da się zmienić przeszłości. Tylko to, jak nas kształtuje. Chyba miał rację.
A tam.
Dawno nie miałam powiernika. Czy Bóg niewielu słów zechce czasem mnie wysłuchać?
Jeśli tylko chcesz.
Ja tu wszystko widzę, wszystko monitoruję. Dobra, jedziemy dalej. Czekajcie, pokaż mapę. Jeżeli tu jesteśmy tu, tu, teraz tu. Tu co tu jest? Sumienie dla zmarłych. Dawaj, jedziemy tu. Po drodze sobie zrobimy jakąś misyjkę. Tu. Poboczną.
Dobra.
Więcej znaków sług Seidr. Towarzysze Gunhildy muszą być blisko. Spójrz, co zrobili z tym miejscem.
O, ładnie, 15 tysięcy.
Wszystkie fragmenty pancerza Lundy zgarnięte. Podobnie jak ta dziwna kula.
Zbieg. Dobra. Dobrze trafiłem? Dobrze. Moje. Czy to jest tam?
Strzały pieczęci tu nie pomogą.
Nie pierdol! Ja wiem, co robię. O, tu mamy jeszcze kwiatka. Ej, nie! Wróć. Nie tak to miałoby być.
Mimo tego, co zrobił w Midgardzie, Atreus nadal cię ceni.
Wiem. Też wychowywałam syna. Może trudno w to uwierzyć, ale w wieku Atreusa był do niego podobny. Podziwiał swojego ojca. Ciągle chciał mu się przypodobać. I niesamowicie go frustrowało, że cokolwiek zrobił, nie mógł zasłużyć na jego autorytet. Dużo mi się zwierzał. Szukał oparcia, którego oszczędził mu ojciec. Może twój syn też mógłby na tym skorzystać.
Zaprzyjaźnił się z Krasnoludem, bratem Niebieskiego.
O, no skoro Sindri już się o to zatroszczył, to ja nie będę mu już potrzebna, prawda?
O!
Nie to miałem na myśli.
To był sarkazm.
Ale jesteś sarkastyczna, Freya. Tu coś mamy.
Przeczytałeś coś ciekawego?
Spójrz tam. To te zagubione duchy Seidr, przyjaciele Gunhildy.
Nie wyglądają już tak przyjaźnie, prawda?
Bieg za moich bogów.
O, jak szybciutko. Dobra, mamy to. To tutaj raczej nie pójdziemy. Dobra, na górę. Tam jeszcze nie byliśmy.
Ruszajmy. Broń się!
Dobra, teraz szybko, szybko, szybko.
Herb rodowy Kwasira Mądrego, a raczej Kwasira Schlanego. Tak po prawdzie.
Uciekaj. No i po... Czekajcie, telefon. Czekajcie, czekajcie. Trzymaj live. No, halo. Halo. No już wychodzę, no. No, halo. Dobra, niestety na tym musimy zakończyć. Taki krótszy odcinek dzisiaj. Ale może jeszcze dojdziemy do końca.
To już chyba wszystkie.
Niech to. Znałam te dusze.
Chyba wszystkie, no.
Nie sądziłam, że będą na tyle głupie, by igrać z magią Seidr.
Nie miały wyjścia.
A teraz nie żyją.
Jakże mi niezmiernie przykro.
Żegnajcie.
Obwiniasz się.
No i?
To nie ukoi twojego bólu.
Wracajmy do Gunhildy. Chyba że chcesz mnie dalej pouczać.
Nie chcę.